Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony GranDyer, a to jest kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Europę Universalis cztery. No to już jest ostatni odcinek mojego wielkiego maratonu piątkowego. Siedem odcinków dzisiaj nagrane, na cały tydzień będzie, więc już nie będzie żadnych problemów, że odcinek jest wrzucany o drugiej w nocy, bo zapomniałem, ani takich, ani takich ekscesów, że tak to nazwę. Um, musimy sobie ulepszyć tą flotę, ją wysłać na Bałtyk. O, będziemy mieli więcej pieniędzy dzięki temu. E, I czekamy jeszcze parę miesięcy i się skończy. Utrecht dołączył do Republiki. O, czekamy aż dołączy Holandia do Republiki. Oj, niestety. Austria tutaj stwierdziła, że jest imperialistą i ich zaatakowała. O, dobra, jakiś kryptokalwinizm, znowu dziesięć tego. No, admin pointów to nie, to nie jest ból żaden. Mamy jakieś tutaj bogate prowincje. Tutaj jest zero czternaście, całkiem nieźle. Może manpowera sobie popatrzeć. Zresztą tego manpowera to no nie ma co robić z pieniędzmi, no do tego doszło. Możemy rozwijać flotę w nieskończoność. Glorious Sweden will be. Zgadzam się. No to myk w Sztokholm. O! Ale najpierw odpalamy naszą armię. Myk. Nowogród ma którą? dwunastą militarną, ja mam trzynastą. No tutaj nie ma żadnych szans. Kolejny dobry generał nam się trafił. Teraz Nowogród ulega zniszczeniu. Jeszcze tylko poczekamy na morale. Jeden miesiąc. I do widzenia. O, zerwał sojusz z Twerem. A to szkoda. O, co wypowiadam wojnę? O, Nowy Ogród. <laughs> A wyślę dwie armie, żeby go jeszcze maksymalnie upokorzyć. O, nawet nie zdążyłem go złapać. Gdzie ty idziesz? No, Olonec. Nie pójdziesz tam. Przykro mi, towarzyszu. Radziecki mój ty. Stójcie tu. Weźmiemy na pewno Rżew i Torzhok, aby mieć już tutaj dostęp do Tweru, którego zaatakujemy natychmiastowo chyba po tej wojnie. Nie ma co, nie ma co zwlekać. Tutaj nie ma miejsca na, na jakieś wymówki. O nie! Bóg interfejsu. Co teraz? Ajajaj. Zminimalizuję może grę na szybko. Teraz z powrotem odpalę. Zobaczymy, czy to pomogło. Nie. Aj, no dopiero co zacząłem odcinek.
Nie chcę go kończyć. No trudno, no będę bez jednego doradcy tam militarnego. Trudno, mam nadzieję, że więcej bugów w interfejsie nie ma, ale wygląda na to, że nie ma. Niestety, <laughs> gra nie jest perfekcyjna. Mieli połatać te wszystkie bugi, ale to jest Paradox Interactive, to tego nie zrozumiesz. No patrzcie, co się dzieje. Dobra, da, da się z tym grać. Reszta ekranów działa. <laughs> Mam nadzieję, że w trakcie gry nie będą się jeszcze bardziej rozwalać. Gdzie oni spędzą? Mhm. Zaczynają się schody. Mogę tu pójść? Aha, mogę taką drogą tam pójść. Czy oni sobie poradzą? No powinni, jest lepsza technologia, lepszy generał. Dobra, nawet nie ma co gadać. Nowogród upadł. Idziecie tutaj, idziecie tutaj. Royal Marriage od Czechów bierzemy, tego mamy nie brać. Zawsze większa szansa na era. Idziecie tutaj, idziecie tutaj, idziecie tutaj. <clears throat> Straciliśmy claima na Połock. To sobie go odnowimy. Te forty po prostu padają jak... Nie wiem jak co. Można padać jak co. Jak moi buntownicy, których właśnie idę zniszczyć. Tak właśnie padają te forty. Niestety udało im się separatyzm uskutecznić swój. Royal Marriage z Francuzami. Akceptujemy. Ja mogę w to kliknąć. Hm. Twer jest do mnie friendly. No ale Twer, ja nie jestem do ciebie friendly. Przykro mi. E, bierzemy to. Gdzie oni idą? Tykwin. A teraz na Nowogród. No to ja też tam idę. Przykro mi. A, oni tak się starają i tak im to nie wychodzi. Co za smutek. dziesięć Navy Tradition. Nie pogardzę. Siege of Wołogda is over. Dalej. Wojska szwedzkie postępują w głąb Rosji. Nic ich nie może powstrzymać. Ja idę na Wołogdę. No to ja też tam pójdę. Zniszczę ich. No, możecie iść na... No, tutaj możecie iść. No to wy oblegajcie sobie ten fort.
Proszę bardzo. A ci dalej próbują... Ach. Nie mogą się, nie widzą, że przegrali tą wojnę. Mogą oszczędzić tych żołnierzy. Oni mają rodziny i dzieci. Holandia chce małżeństwo, ale go nie dostanie. Mają rodziny i dzieci. No to już zostawcie ich w spokoju. Już wystarczająco wycierpieli na tej wojnie. Galik upadł. Szkocja mnie dała na rywala. No powiem ci, Szkocja, odważny krok. Odważny krok, Szkocja. Ja nie wiem, czy ty wiesz, co właśnie zrobiłaś. Ajajaj, bugi postępują. Nie wiem, czy dotrwam do końca odcinka. No co tu się dzieje po prostu z tymi bugami? Religious Civic Disorder. Ustolisk. Syolsk. Nie wiem. No, jakoś jestem słaby w czytaniu takich nazw, które pierwszy raz słyszę. dziesięć prestiżu. Dostaliśmy... O, wykonaliśmy misję na prestiż. Nawet nie wiedziałem, że ją mamy. Swedish Pomerania Conquer Smoleńsk. Co to mi da? Trade Efficiency. Conquer Smoleńsk. The Rival for Rival. Z Ottomanami. <laughs> Ottomanie, coś, coś wam się stało z krajem, jak widzę. Jezu, co tu są reakcjoniści, Bulgar, kurde ci, Bułgarzy, Serbowie, Rumuni, Syryjczycy, Mamelucy. Co tu się stało? Czy oni się westernizują? Oni się westernizują, bo mają reakcjonistów. Co <laughs> oni zrobili ze swoim krajem? Upadek Turków. Co się w ogóle stało z tymi chłopskimi buntami w Nowogrodzie, jak zwykle? No muszę ich zniszczyć, bo jak wezmę te prowincje, to ci buntownicy zostaną. Chociaż możemy zrobić eksperyment. Bierzemy nasze claimy, to, to najpierw. O, i to. No nie wierzę. <laughs> Jeden warscora nam zabraknie. Nie no, musimy mieć sto procent warscora, może się zgodzą. Może stwierdzą, że nie było warto. O, właśnie się teraz zwiększyła cena futer. Mamy jakąś decyzję do podjęcia. Missionary Strength plus jeden. Bierzemy ile się wlezie tego Missionary Strengtha. Nachapiemy się nim. No macie sto procent. Się nie zgodzą. No dobra, to bierzemy to. To? Nie, nie lubię tak odcinać. Jakie są tu jeszcze biedne prowincje? Nie, no to dawajcie pieniądze jeszcze jakieś tam macie.
I teraz sprawdzimy, czy ci buntownicy sobie pójdą z mojego kraju, czy stwierdzą, że będą oblegać tą prowincję, mimo że są chłopami. Nie. Wiecie co? To już nie jestem w stanie tego przetrwać. Trzeba będzie zresetować grę. No to robimy cięcie. Tak więc powracam po tym szybkim cięciu. Już interfejs się naprawił, zatrudniamy doradcę. Chyba długopoziomowego możemy nawet. Zobaczymy, czy możemy. Już Nowogród jest za słaby, żeby być moim rywalem. Ci tutaj uciekają. Ci tutaj uciekają. Patrzcie. Poszli. Poszli sobie. No musimy zdjąć z niego embargo. Gdzie tu jest revoke embargo? Rewokujemy to embargo. I musimy, dajemy Szkocję sobie na rywala. I Twer. Bo z Twerem zaraz będziemy walczyć. I nie, nie bierzemy technologii pod żadnym pozorem. Tylko korujemy wszystko. Nie są tak tanie te prowincje. dwadzieścia cztery base taxu? No. Wysyłamy dalej naszych misjonarzy. Nie wiem, czy nie wziąć religious, bo w sumie strasznie wolno idzie to nawracanie. A, nie bierzemy techniki, znaczy technologii. E, idei nie bierzemy militarnej, bo nie ma po co. Czekamy na bunty. I możemy dalej claimować ten Nowogród, któremu Perm wypowiedział wojnę. <laughs> I claimujemy Twer. Skorujemy wszystko, ogarniemy bunty i lecimy na Twer. Najlepiej, żeby odciąć Polskę od Tweru. Chyba że Twer zaraz weźmie sojusz z Polską. Nie. Tak, tylko technologia ta została. Będziemy mieli nową kawalerię. Excellent Minister. Co dostaniemy? Dostaliśmy admin pointy. Bardzo ładnie. Claim na Twer się zrobił. Dorabiamy kolejny. Claim na Nowogród. E, jeszcze na Polskę jakieś. Oho. U, sporo ich tu wybuchło. Kiedy oni to zajmą? Nowogród. Trzeciego. Ja tu dojdę, gdzie dojdę. Dojdę. Dobra, możemy iść. Szybko posiłki nadciągajcie! Dobrze, zdążyli. Niestety Ładogę zdążyli zająć buntownicy. Ale nie mogłem temu zaradzić. Dobra, Ładoga zajęta. Rozchodźcie się dalej.
I tu wszystko zajmą ładnie. Technologia militarna bierzemy. Mamy nowy typ kawalerii. Spoko, spoko. Wszystko się pięknie koruje. A mam misję, żeby z Ottomanami poprawić relacje. Aj. Jak z nimi poprawić relacje jeszcze bardziej? <laughs> Nie będę im dawał sojuszu, bo mnie wezwał do wojny z Polską. A macie. Poczujcie gest. trzysta, a pięćset. Ciekawe, czy to im pomoże wygrać tę wojnę. Pewnie nie i tylko te pewnie całe te pieniądze sobie zabierze Polska. Ale... <laughs> Reduce overextension. No, bierzemy tę misję, czego by nie. Możemy jeszcze sklejmować Twer? Chyba już nie. Nie. A Nowogród? Możemy Nowogród. No, sklejmujemy go. Jest w ogóle ta wojna trzydziestoletnia? Nie. No, ale możemy poprawiać relacje. Czekam na wojnę trzydziestoletnią po to, żeby się wbić w cesarstwo i zabrać, co będę chciał. Taki mam plan. Tylko czy ona wybuchnie? Bo trochę są za słabi ci protestanci. Chociaż w sumie jak teraz do nich dołączyli jeszcze parę krajów. I tak to przegrają, bo to jest Francja i Austria i Szkocja. Ale jak będą odważni, no i ci Eskimosi zawszeni. Ostatnia prowincja Eskimosów, którą muszę zniszczyć. I w końcu problem Eskimosów stanie się przeszłością. Tylko na to czekam. Zniszczyć Eskimosów. Zwiększył nam się chyba force limit yy, statków? Nie. To, to sobie sami możemy zwiększyć. Czego by nie. Nie mam co robić z pieniędzmi. Gdzie to są? Yy, doki. Niestety możemy tylko dwa postawić. Nie wiem, tu i tutaj niech będą doki. dziesięć admin pointów to jest nic. Dostajemy tyle na miesiąc. No to straciliśmy w miesiąc. Wszystkie kory za chwilę wejdą. Z Austrią mamy relację na maksa. Czechy właśnie przestają istnieć. Czechu, dlaczego mi to zrobiłeś? Dlaczego? Dlaczego? Kastylia walczy z Jolofem i Mali. Ciężkie te wojny mają. O, akceptujemy kulturę rosyjską. Bardzo ładnie. Odnowienie manpowera. Możemy to zrobić. Odnawia nam się tak szybko ten manpower, że nie ma problemu.
Teraz nawrócimy, kurde, tą kolę, tylko się skończy Ostrów. I po tym, jak się już nawrócą, możemy wyrżnąć tych Eskimosów. A to w osiemdziesiątym drugim dopiero. Ale już zawczasu ich nawrócimy. Na jedyną słuszną wiarę. Jakie mamy kolejne idee nasze szwedzkie? Goods produced, całkiem niezłe. I National Manpower też dobre, a jak wszystko skończymy, Land Leadership plus jeden. To nieźle. dziesięć admin pointów to jest nic. Claimy na, na Commonwealtha trzeba robić. I na Pomorze, bo w to Pomorze się prędzej czy później musimy wbić. Nawet nie wiem, czy nie teraz, bo Austria jest zajęta wojnami. Jak te Węgry wyglądają? Raguza wciąż istnieje. Wciąż Ottomanie im gwarantują niepodległość. Hmm. No, tracimy jeden stabilności. Aż tyle pieniędzy nie mogę stracić. Znaczy, no i tak jestem bogaty, jak nie wiadomo co, ale... W sumie to czego nie mam dwupoziomowych doradców samych. Better Relations over time. I to, i nas na to stać bez problemu, utrzymując sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy. To nie ma żadnego problemu z tym. Ci tam Eskimosi wybuchną za dwa lata. Znowu te dziesięć admin pointów. Co się dzieje? Możemy wybudować kolejną, kolejny dok. Tylko niech będziemy mieli na to hajs. Coś go zbudujemy na Gotlandii na przykład. I zaraz zaczniemy budować statki. Niestety Eskimosi wybuchną. Dam wam lidera może. Claimy na Commonwealtha. Ciągle zapominam o tych dyplomatach, ale to są uroki grania na piątce. Wszystko dzieje się tak szybko, że człowiek zapomina. O, Eskimosi, dawajcie. Prowokuję was do tego. Jaką ideę możemy wziąć? Musimy chyba administracyjną. Administracyjną, humanistyczną, ekonomiczną, religijną. Takie mam do wyboru według mnie. Tylko co się najbardziej będzie opłacało? Czy humanistyczne, czy religijne? Religijne, ale zresztą administracyjne i ci najemnicy, których bym miał prawie za darmo. Zresztą ja mam tyle wojska, czy potrzebni są najemnicy?
Jakie są dobre e, policies z humanistycznymi i jakimiś wojskowymi? E, offensive mamy tak. Liberation Act to jest minus jeden National Unrest, to słabe, a z quality mamy Prestige Decay, słabe. Administracyjnymi mamy co? Income from Vassals słabe i tyle. Z ekonomicznymi dyscyplina plus pięć procent i to jest dobre. A z religijnymi? Z religijnymi mamy dyscyplinę plus dwa i pół procent. Dobra, bierzemy religijne. Nawrócimy wszystkich heretyków. sześćset czterdzieści manpower na miesiąc, bardzo dobry wynik. To nam się kończy trus z Nowogrodem, osiemdziesiąty czwarty. To już chyba prędzej Twer zaatakujemy, który i tak nie ma żadnych sojuszników. No, chyba to już zrobimy teraz. A co mamy do roboty? Prestiż. Więcej pieniędzy mamy. Zrobimy sobie jakiegoś generała. A to jak będę miał punkty militarne, to może to zrobimy. Chociaż mogę zaryzykować moim królem. Keksholm. A, nie możemy powiedzieć wojny, bo... Oj, Commonwealth zabrał Wrocław i Racibórz. No, się trochę rozrósł. O, Otomanie wybuchli. <laughs> Całe Bałkany się wyzwoliły. O, jeden stabilności za sto sześćdziesiąt dukatów. Bierzemy w ciemno. Umarł mi jakiś doradca tylko niestety. Nie mamy pieniędzy, żeby zatrudnić kolejnego. sto dwanaście aż to kosztuje. Nogaj zaatakował Nowogród. Zaraz będę graniczył z Nogajem. Jakich on ma sojuszników? Tylko Czagataj. Ale Nogaj ma już pewnie niezłą armię. Tak bez śmiania. Aha. Bez śmiania to on ma armię siedemnaście tysięcy. Dobra, nieważne. Ten Nogaj to ja podbiję jak patyczek. Nie wiem dlaczego jak patyczek, ale niech będzie. No dawaj, misja na manpower niech się już skończy. Bierzemy dyscyplinę. Ile mamy w tym momencie? sto siedemnaście i pół procent. Jak będziemy mieli jeszcze e, te, jak one się nazywają? Mamy manpowera. E, policies religijnych to będziemy mieli sto dwadzieścia procent. A jeszcze jak skończymy offensive, to sto dwadzieścia pięć procent. Swedish Pomerania. Rival of our rival. Z Nogajem? A proszę bardzo, z Nogajem sobie poprawię relacje. Nie mam nic przeciwko. Mamy dobrego generała. Niszczymy Twer. Ale się obstawił tymi fortami. Gdzie wy leziecie? Tutaj leźć.
Dobra, tutaj padają te forty. Możemy iść na kolejny. Oni nie mają pewnie wojska żadnego. No, mają tam parę tysięcy. To jest nic. Spłonął. Claim na Żmudź. A, podoba mi się ta muzyka z Europy. Strasznie jest klimatyczna. Do tych wszystkich podbojów. No tutaj Nowogród upada, ale to dobrze, bo ten Nogaj to ja podbiję tak łatwo, że to, to nie będzie co zbierać z niego. Tutaj Eskimosi już nie wybuchają. Admin pointy bierzemy, Moskwa upadła. O, zaraz będziemy na diplomatic pointach skapowani. Dalaskogen mogę podbić? Mogę. A se podbijemy jeszcze bardziej. siedem dukatów z Dalaskogen ściągamy. dwadzieścia trzy developmentu. Niezła prowincja. Niestety zaraz spadną nam dochody, bo będzie e, ten event, że... O Jezu! No i zaraz spadną mi relacje na minus tysiąc z Nogajem, bo z nim graniczę. I będą mieli zaraz, że chcą każdą moją prowincję, każdą jedną prowincję. O, mamy Trading in Fur. Bardzo dobry modyfikator plus jeden prestiżu miesięcznie. Gdzie oni idą? Na Moskwę. A stamtąd gdzie? O, mają buntowników. Zaraz Złota Orda powstanie. A tego bym nie chciał, bo to znaczy, że Polska ich zaatakuje tą Złotą Ordę praktycznie od razu jak powstaną. dwa tysiące manpowera to ja w cztery miesiące odnowię. Także to nie są żadne, dla mnie żaden, żaden problem to nie jest dla mnie. Riazań upadł. No już tutaj wkraczają wojska Krymu. Ciekawe ile Krym mu zabierze. Ja wezmę Moskwę i Władimir. I coś się jeszcze zmieści? To się zmieści? Nie zmieści się. No to za resztę pieniądze. No i macie jednego kora do Krymu. Proszę bardzo. Kasujemy te forty. Niepotrzebne nam są, ale mamy brzydkie granice. Ach. Musimy zabrać to wszystko teraz. dziewięćdziesiąt osiem procent overextension. Jakie bogate prowincje. Twer ma trzydzieści jeden developmentu.
Nie, może zaczniemy od tego i od tego. No, nie wiem, co to zmienia. Nic nie zmienia. No, tutaj musimy postać wojskiem, bo będą bunty, będą bunty. Twer już nie jest dla mnie godnym rywalem, niestety. Kolejną prowincję nawracamy, Karelię. pięćdziesiąt Diplo Powera bierzemy. Mogę już tych Eskimosów nawrócić? Kiedy będę mógł? W osiemdziesiątym drugim. O, Eskimosi! Przygotujcie się! No, tak jak mówiłem, już mają ze mną minus miliard relacji, bo ze mną graniczą. Tylko tak, oni myślą, że ze mną graniczą i że sobie tak mogą. Ale to ja graniczę z nimi. I to oznacza, że oni zostaną <laughs> wyeliminowani. Dobra, trzeba porozwijać development trochę dyplomatyczny. Jaki tani jest ten development? Cztery... Jezu, ja nie to patrzę. A jestem głupi. No dobra, tak sobie to porozwijamy. Niech nasz kraj się rozwija prężnie. Ci tutaj stoją i niepotrzebnie zostają attrition. To ich sobie wycofamy. Tą kaługę jeszcze zostawimy. Production Efficiency. Holandia End of, End of Peasants War. Odkryli naszego dyplomatę, że próbuje im tutaj prowincję zawłaszczyć. Jak wygląda w ogóle sytuacja w Europie Zachodniej, bo się nie przyglądałem. Francja walczy z kim? Ze wszystkimi. Royal Marriage z Austrią, bo zaraz stracę z, z nimi sojusz, jak tak dalej pójdzie. Korujemy Władimira. Ciekawe, czy Putina. Ile już mamy procent kraju? sześćset osiemdziesiąt cztery. Misję Swedish Pomerania. No trzeba to w końcu zrobić, no ale... No patrzcie, no nie mogę ich zaatakować, bo się dzieje coś takiego. O. Conquer Briańsk. Briańsk jest polski. No dobra, bierzemy tą mi misję z Pomorzem, ale ja jej nie wykonam. Umarł król, niech żyje król, ale jest dobry R. A to jest ona, Ulrika. Ulrika. Proszę bardzo, niech będzie Ulrika. Royal Marriage z Austrią. Z kimś tam jeszcze nam się skończył. Z tymi nam się nie skończył. A z tymi to się już nie zastanawiam, czy Czechów nie <laughs> wyrzucić. Bo się stali w tym momencie słabymi sojusznikami, szczerze.
Czy Polska jest ode mnie wciąż lepsza? dziewięćset procent? A ja ile, bo już zapomniałem oczywiście. sześćset osiemdziesiąt cztery. No, już ją doganiam. Idea militarna. Ile mamy? Nie bierzemy, bo zaraz jest technologia. Znowu musimy development robić dyplomatyczny. No to robimy. Co mamy do roboty? Jak chcą, no to robimy. Możemy sobie pobudować jakieś stateczki. A ponad force limit. A co się będę. Jestem bogaty. Coś tam się skorowało. O, jaki bunt w Moskwie. Jak coś tutaj Ruscy powstali. Ale przykro mi Ruscy, nie ma. Nie ma Ruscy, nie ma. Uh, Missionary Strength albo co? Missionary Strength versus Heretics. Battle Heresy. Moskwa się już skorowała i tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek. Ja byłem GranDyer i już się z wami żegnam. Cześć.